Gmina Kozienice i Nadleśnictwo Kozienice zapraszają do udziału w akcji Majówkowe nie grillowanie, tylko sadzenie. W czwartek 30 kwietnia w godzinach od 9 do 12 przed siedzibą Urzędu Miejskiego w Kozienicach przy ulicy Parkowej 5 będzie można nieodpłatnie odebrać sadzonki drzew leśnych. To kolejne ekologiczne działanie prowadzone wspólnie przez gminę i nadleśnictwo. Jak podkreśla burmistrz Piotr Kozłowski, termin akcji nie został wybrany przypadkowo. Zbliża się weekend majowy. W obecnej sytuacji nie jest ani wskazane, ani możliwe świętowanie zgodnie z utartymi zwyczajami. Dlatego namawiamy, aby zamiast hucznego grilla wsadzić drzewko. Zgodnie z naszym zamysłem to ekologiczne przedsięwzięcie ma również zwrócić uwagę kozieniczan na potrzebę sadzenia drzewek na działkach. Wszystkie drzewa wspomagają nas w walce o czyste powietrze, służą wszystkim i kiedy urosną, jeszcze bardziej upiększą miasto, mówi burmistrz Kozłowski. Łącznie w Kozienicach do rozdania jest 200 sztuk sadzonek. Leśnicy będą podpowiadać, jak opiekować się drzewkami. Każdy może za darmo otrzymać maksymalnie dwie rośliny. Podczas akcji zachowane zostaną wszelkie zasady ochrony sanitarnej. Uczestników akcji prosimy o przestrzeganie zasad związanych z zabezpieczaniem przed rozprzestrzenianiem się koronawirusa.